Hej, hej, tu pierwszoligowy Speedway. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej kariery menadżera drużyny WOLFE WITTSTOCK. A my jedziemy już drugi półfinał eWinner pierwszej ligi, jak pamiętamy. Pierwszy zakończył się porażką naszej drużyny. Muszę tylko wejść, żeby zobaczyć dokładnie, z Wybrzeżem Gdańsk prawdopodobnie, tak jest. Przegraliśmy 48-42, ale teraz jedziemy u siebie i mam nadzieję, że uda mi się zrewanżować Wybrzeżu. Na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę w tym przedostatnim odcinku z tej serii na kanale, a my najpierw zerkniemy sobie na skład w takim razie i ustalimy go po mojemu dzisiaj. Więc najpierw musimy wszystkich zdjąć na ławeczkę. Renan Gafurow jest w naszym składzie jeszcze w ogóle. To ciekawe. Wiecie co? Pod piątkę pójdzie Wasz Kamilik, tak postanowiłem. Pod jedynkę Martin Smoliński, 2 Kai Huckenbeck, 3 Luke Becker, 4 Marcin Kościelski, ale się rozwinął Marcin, co nie? Wydaje mi się, że Marcin miał mniejszą siłę na początku tej serii. I Hellstrom Banks, wiadomo, pod ósemką, tylko zobaczę, czy juniorzy się zgadzają. Zgadzają się. Jesteśmy maksymalnie gotowi na starcie z Wybrzeżem. Jeśli wygramy 48 punktami, nie, jeśli będziemy mieć 48 punktów, wróć, bo w poprzednim odcinku z tej serii wiele z Was pisało w komentarzach, że jak wygrać 48 punktami. Jeśli zdobędę 48 punktów, to wtedy mam finał. Jeśli nie zdobędę 48 punktów, no to niestety tylko mecz o trzecie miejsce. Dobra, próba toru. Znamy ten tor, więc nie musimy jechać więcej kółek. No i lecimy z batalią rewanżową. Pieszczek, Smoliński, Torsel oraz Luke Becker. I pojedziemy sobie właśnie Smoliński. Zobaczymy, jak Luke Becker poradzi sobie spod płotu. No to zaczynamy ściganie i najlepiej niestety chyba zawodnik gości. Chyba Krystian Pieszczek, ale pięknie tam po zewnętrznej zaatakował Luke Becker i na razie zostaje z tyłu Martin Smoliński, jest to troszeczkę niepokojące. No ja rozumiem, że gram na poziomie trudnym, ale bez przesady. Dobra, uciekł. Teraz nadrabiamy troszeczkę, nadrabiamy dystansu i wyprzedzamy jednego z rywali. Już jest wynik 3-3 w biegu, ale blokuje mnie mój kolega z drużyny i ciężko mi się jest napędzić. Ale dobra, teraz piękna, długa prosta i już wyprzedziłem mojego kolegę z drużyny i wyprzedzamy z moim kolegą z drużyny, właściwie z Luke'em Beckerem mogę po prostu powiedzieć. Wyprzedzamy Krystiana Pieszczka i jedziemy na 5-1 w pierwszym biegu tych zawodów, ostatnie okrążenie. Ależ mnie teraz pociągnęło, nie chciałem tego, ale spokojnie ustabilizowałem wszystko. I czy się Luke Becker da wyprzedzić, czy jednak się nie da wyprzedzić? Spada na miejsce trzecie, czwarte, czy jednak znowu na drugie? Chyba będzie na miejscu trzecim. Mimo wszystko bardzo dobry bieg w jego wykonaniu, moim również. Zaczynamy 4-2 i lecimy z biegiem drugim. Schmidt, Żupiński, Mejer, Gryszpiński. A więc pojedziemy sobie. No to mi jest obojętnie właściwie Jonasem Meyerem, powiedzmy.
Okej, teraz z pola trzeciego. Ale długo trzymał sędzia, ale najlepiej ze startu chyba Karol Żupiński, on w białym. Albo w żółtym, nie wiem, wiem, że z Gryszpińskim w parze jadą. Skupiam się na moim koledze na razie Schmidcie, który spada na miejsce ostatnie niestety. No ale spokojnie, my Jonasem Meyerem za chwilę powinniśmy wyprzedzić Karola Żupińskiego, napędzamy się, ale on pięknie mnie przyblokował. Oj, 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 co tu się stało? No tego nie lubię niestety w tej grze, ale trudno, zdarza się. No nie, tyle straty to już nie ma szans, żeby nadrobić jeszcze tak niedoświadczonym, tak nieszybkim zawodnikiem, jakim jest Jonas Meyer. Więc po prostu proponuję, byśmy dojechali sobie do mety, żeby zdobyć chociaż zerówkę. Nie wiem, czy za to coś mi zapłacą, no raczej, znaczy jemu coś zapłacą, bo mi to jest obojętne, ale chyba jednak nie. No ale wiecie, +1 do stylu, że dojechał do mety, a nie zdefektował gdzieś na trawie. Tak jak Rune Holta w meczu z Rybnikiem. Dobra, bieg trzeci. Mikkel Bech, Marcin Kościelski, Kacper Gomólski, Wacław Milik. A my pojedziemy sobie Kościelskim, ponieważ jest słabszy, ponieważ liczę, że Wacław Milik tutaj wystrzeli. Jedzie Mikkel Bech oraz Kacper Gomólski do tego. I najlepiej właśnie Wacław Milik wydawał się przez chwilę. I tak też chyba będzie, aż pięknie to zrobił Wacław Milik po zewnętrznej. Na ostatnim miejscu Marcin Kościelski, ale spokojnie. Już dojeżdżamy do Mikkela Becha i wyprzedzamy zresztą jednego z zawodników, ależ teraz było blisko. Bałem się, że wpadnę w bandę i jadę już, już, tuż, tuż za Mikkelem Bechem. Wacław Milik się broni, on się napędza po zewnętrznej i wyprzedza swoich rywali. Ja tak samo teraz robię i już jest na 5-1 drużyna z Wisztoka. Jeśli będzie 5-1, to będzie 6-punktowe prowadzenie, czyli takie samo jak Wybrzeże z nami wygrało. Teraz było bardzo blisko, abym ja wpadł w bandę, aby wpadł w bandę Mikkel Bech, który mnie wyprzedził i zrobił się wynik 4-2, a Mikkel Bech atakuje Wacława Milika i wychodzi na miejsce pierwsze. Nie, ponieważ z zewnętrznej zaatakował Kościelski i to on przywiezie 3 punkty, także 4-2 jest dobrze. Jest wynik 11-7. Idziemy na razie po zwycięstwo. Bieg czwarty, Jonas Meyer, Rasmus Jensen, Kai Huckenbeck oraz Karol Żupiński. No muszę jechać Huckenbeckiem, muszę jechać po prostu, no co? Jeszcze jedziemy z Karolem Żupińskim, bardzo dobrym juniorem, do tego jeszcze Rasmus Jensen, który powinien też zaskoczyć. Dobra, a i co ja teraz robię właściwie, dlaczego do bandy? A i chciałem przy kredzie, ale się nie udało. Teraz pięknie, co zrobił w tej chwili, co robi w tej chwili zawodnik w kasku niebieskim, mój kolega z pary Jonas Meyer wychodzi na miejsce pierwsze. No dobra, to asekurujemy go.
Jonas Meyer, ten młodziutki zawodnik, przechytrzył przynajmniej na chwilę Rasmusa Jensena i Karola Żupińskiego, ale już Rasmus Jensen jest na miejscu pierwszym, ale teraz spadnie na drugie dzięki mnie. Ależ pięknie to zrobił, wepchnąłby mnie do bandy, ale ja już poszedłem nożycami i się nie dałem wepchnąć i już na miejscu pierwszym Kai Huckenbeck, a Jonas Meyer utrzymuje się przed Karolem Żupińskim, także czekamy na rozwój wypadków, jeszcze jedno okrążenie. 3 punkty zdobędzie Kai Huckenbeck, to jest pewne. 2 punkty Rasmus Jensen prawdopodobnie, tak jest. A na miejscu trzecim dojechał Jonas Meyer, co jest w ogóle niespodzianką wielką. Żupiński bez punktu po tym świetnym biegu juniorskim. No okej, dobra. Luke Becker, Jakob Torsel, Marcin Kościelski oraz Rasmus Jensen ponownie na torze widziany. A my pojedziemy sobie ponownie Marcinem Kościelskim. Skupienie. No start wydawał się dobry, ale niestety dojazd już słabszy. No i Rasmus Jensen wychodzi na miejsce pierwsze, Jakob Torsel na miejscu drugim i już na 5 do 1, a właściwie na 1 do 5. Wilki z Wisztoka, 6-punktowa przewaga w meczu była do tej pory w meczu. Teraz niestety może się to zmienić, chociaż będzie atakował i Luke Becker, i Marcin Kościelski. Czy to będzie jego mecz? Atakuje od zewnętrznej. Już jednego wyprzedza, prawie chciałem powiedzieć, ale cały czas dwójka gospodarzy na podwójnym dwójka gości na podwójnym prowadzeniu, ale teraz pomiędzy dwóch wszedł Marcin Kościelski i wyprzedził ich niczym Grigori Łaguta w 2013. Mija ten zawodnik z Wisztoka, mija zawodników Wybrzeża Gdańsk. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie, no te punkty mogą okazać się kluczowe od Marcina Kościelskiego. Piękna akcja, piękna szarża i będzie wynik w biegu 3 do 3, a wynik w meczu będzie 18 do 12, także cały czas 6 punktów, także idziemy w dobrą, dobrą stronę. Bieg szósty, Wacław Milik, Robert Chmiel od razu z chyba taktycznej, albo ze zwykłej, Luka Schmidt oraz Krystian Pieszczek. Pojedziemy sobie Wacławem Milikiem, o tak właśnie. Ja tak patrzę, czy kogo się bardziej obawiać, czy Krystiana Pieszczka, czy Roberta Chmiela. Wydaje mi się, że Krystiana, aczkolwiek ta gra potrafi zaskakiwać i Chmiel na razie najlepiej ze startu. Pięknie rozegrał pierwszy łuk, a na zewnętrznej pojechał Pieszczek i na 5 do 1 goście. Ale spokojnie Wacław Milik się napędza, to jest bardzo szybki zawodnik i już w ciągu jednego łuku przedostał się na czoło stawki i on przewodzi temu biegu. Temu biegowi? Czy temu biegu? Chyba biegowi. W każdym razie jedziemy na 3 do 3, bo mój kolega Schmidt gdzieś tam z tyłu jest blisko w kontakcie, aczkolwiek chyba nie kwapi się do ataku. Dwa okrążenia do końca.
Na razie zmieniają się tylko zawodnicy gości, jadę tylko po zewnętrznej, bo widzę, że krawężnik po aktualizacji jeszcze bardziej się zmienił, że nie da się tak wejść w krawężnik typowo, że tam jest bardzo, bardzo wolno. W ogóle zauważyłem, że większość torów zrobiło się na takich, że tylko i wyłącznie po zewnętrznej. Na przykład Gdańsk na pierwszym łuku, Malila po zewnętrznej tylko, tutaj w Kumli widzę jest podobnie. Także aktualizacja, nie wiem czy coś dała dobrego. Na pewno coś dobrego dała, bo da się po zewnętrznej jechać. Zobaczymy oczywiście z biegiem czasu, jak to będzie wyglądać. Gryszpiński, Huckenbeck, Smoliński, no i Mikkel Bech. Także Mikkel Bech, zawodnik Wybrzeża, jeden z lepszych na niemiecką parę Huckenbeck-Smoliński. No i tak myślę, kim mogę jechać? Chyba Huckenbeckiem, z prostego względu, że Martin Smoliński idzie z czwartego pola startowego, tego lepszego pola startowego, więc zobaczymy, jak sobie poradzi. No, start fatalny w wykonaniu Kaja Huckenbecka, ale wszyscy jadą na zewnętrzną od razu, więc ja też tak zrobię. I napędzam się i muszę wyprzedzić tego Gryszpińskiego przynajmniej. Dobra, to się już stało, a z tego co widzę niestety na miejsce drugie spadł Smoliński, Mikkel Bech go wyprzedził, a ja praktycznie jak pachołka minąłem teraz Martina Smolińskiego i tak samo praktycznie nie widząc zawodnika w kasku żółtym wyminąłem go i jadę na miejscu pierwszym na 4-2 Wilki z Wisztoka. Huckenbeck daleko, daleko z przodu, widać, że to jest jego dzień. Na miejscu drugim Mikkel Bech, na trzecim Martin Smoliński, no i gdzieś z tyłu wozi tyły Piotr Gryszpiński, ale Smoliński walczy, by wyprzedzić Mikkela Becha. Jeszcze Mikkel Bech się nie daje, ale cały czas w kontakcie jest Martin Smoliński. Ostatnie okrążenie. No Huckenbeck w ogóle spokojnie, bez żadnego stresu, na luzie wjeżdża na metę. A miejsce drugie chyba jednak Mikkel Bech, ale dobrze, 4-2 to jest 8-punktowa przewaga, 25-17. No i półmetek zawodów, bieg ósmy. Jakob Torsel, Wacław Milik, Robert Chmiel, Jonas Meyer, czyli Milik w parze z Torselem. Nie, Chmiel w parze z Torselem, Milik w parze z Jonasem Meyerem. No muszę jechać po prostu Milikiem. Robert Chmiel ponownie z rezerwy taktycznej. Ciekawe, ile razy dzisiaj dostanie szansę, ależ słaby start, fatalny start. Wybaczcie mi, miałem chwilowe cięcie, ale już wracamy. No i teraz zapomniałem w ogóle, kto jedzie w biegu. Wiem, że ja jadę zawodnikiem w kasku czerwonym. Okej, wyprzedzam już jednego zawodnika. Wiem, że Robert Chmiel jest w kasku białym chyba. Albo Torsel. Na pewno jedzie ta para, ale spokojnie. Ale teraz piękny atak, co zrobił zawodnik w kasku czerwonym. Jest nabuzowany teraz energią po tym małym problemie technicznym i wraca do gry zawodnik w kasku czerwonym. Jest to Wacław Milik, już pamiętam. Za chwilę rozpocznie się ostatnie okrążenie.
No i Wacław Milik przywiezie trójkę, ale kto przywiezie dwa, albo nawet ten jeden punkcik? Czy mój kolega z pary, czy jednak goście? Chyba jednak goście na miejscu drugim i na miejscu trzecim niestety, czy nie? Jednak będzie 4-2, bo Jonas Meyer stanął na wysokości zadania i pokonał Jakoba Torsela, więc gratulacje dla tego młodzieżowca. 29-19 i lecimy z gonitwą dziewiątą. No a w tym biegu wystąpią Martin Smoliński, Krystian Pieszczek, Kai Huckenbeck oraz Robert Chmiel znowu z rezerwy. A myślę, że pojedziemy Huckenbeckiem, damy mu zrobić ten komplet jeszcze w parze ze Smolińskim na Pieszczka znowu i Chmiela, więc... Tylko że Robert Chmiel ma lepsze pole od Pieszczka tym razem. No znowu dojazd jakiś niezachwycający, pojedziemy sobie na zewnętrzną. Ale na dwóch pierwszych miejscach na razie zawodnicy gości, musimy to zmienić. Atakujemy jednego zawodnika, już wyprzedziliśmy, teraz drugi. A więc będziemy musieli gonić, gonić. Chyba to jest Krystian Pieszczek, już Chmiela zostawiliśmy daleko, daleko z tyłu. Napędzamy się po zewnętrznej i chyba będziemy mieli te dwa punkty przynajmniej, dwa okrążenia do końca. Teraz staram się wyprzedzić Krystiana Pieszczka, no ale to nie jest multiplayer, żebym wpychał go do bandy. A jednak jest jeszcze szybszy Krystian Pieszczek, ale postaram się na tym ostatnim okrążeniu go wyprzedzić. Na razie wynik 4-2 dla Wybrzeża Gdańsk. Czyżby pierwsze zwycięstwo tej drużyny w tym meczu? Ale teraz pięknie go objechałem i będzie 3 punkty na koncie. Będą 3 punkty na koncie Kaja Huckenbecka. Pieszczek 2 z jednym punktem, jak się okazało, Robert Chmiel bez punktu Martin Smoliński. A więc wynik 32-22, cały czas 10 punktów przewagi, a my lecimy z biegiem 10. Becker w parze z Kościelskim, Żupiński w parze z Bechem, także kolejna mocna para gości. No ale Marcin Kościelski jest dzisiaj w gazie, <laughs> nie powiem dzięki komu. On z pola czwartego i zobaczymy, jak wystartuje i jak pojedzie. Na razie najlepszy start ma Luke Becker z drugiego pola. Jeśli się nie da wyprzedzić, to wyjdę na 5 do 1. Tak jest, no pięknie to robi Marcin Kościelski. I na 5 do 1 na razie zawodnicy gospodarzy. Dobra, puszczę tego Beckera, bo jest troszkę szybszy. A sami się poświęcimy i pojedziemy bardziej wężej. No nie ma prędkości przy krawężniku, nie ma zupełnie, ale dobra, przyblokujemy zawodnika w kasku białym, ale widzę, że on też nie obiera najlepszych ścieżek, teraz już nie. Oleż teraz ostro. Zawodnik w kasku białym chciał mnie przypchnąć. To jest chyba Karol Żupiński, ale mu się nie udało dopiąć mnie do bandy. Teraz było bardzo blisko, bym sam w nią wleciał. Jeszcze wyprzedzam mojego kolegę z pary. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie. Na miejscu pierwszym Marcin Kościelski, na drugim jedzie Luke Becker, tak, Luke Becker, on będzie miał 2 punkty z bonusem, chyba że teraz da się wyprzedzić. Przez chwilę tak przynajmniej było, ale chyba utrzyma te 2 punkty, tak jest. Luke Becker z 2 punktami, z punktem tylko Mikkel Bech. Mikkel Bech, właściwie nie Mikael, a Karol Żupiński 0 na koncie. Kolejne 0 na koncie Karola Żupińskiego, jestem dosyć zdziwiony. Bieg 11, ponownie Marcin Kościelski, tym razem w parze z Martinem Smolińskim, Robert Chmiel ponownie na placu boju, no i Krystian Pieszczek, także standardowa para gości. A zobaczymy, jak poradzi sobie Marcin Kościelski. Start nie za dobry, ale znakomicie zrobił zawodnik w kasku żółtym Krystian Pieszczek. No, chciałem teraz wepchnąć mojego kolegę z pary, tak to przynajmniej wyglądało, a ja się chciałem dostać do jak najlepszej ścieżki. Napędza się po zewnętrznej zawodnik gości na prowadzeniu. Przyblokował jeszcze mój kolega, ale spokojnie, już się napędzam tą najlepszą kolejną. A zawodnik kasku białym wyprzedza mojego kolegę z pary, czyli Smolińskiego. Nie, jeszcze nie, Smoliński się nie daje, a tymczasem Marcin Kościelski już dobiera się do skóry Krystiana Pieszczka. Teraz było bardzo blisko, ale teraz będę starał się na drugim kolejnym łuku zaatakować i to się chyba stanie, tak? Prędkości wystarczy. Na tym poprzednim łuku mogłem tam wjechać, ale walnąłbym w bandę, jeszcze bym został, nie daj Boże, i co by było, tak to spokojnie poczekałem, zaplanowałem. Kościelski 12 punktów, mecz życia właśnie dzisiaj odgrywa Marcin. 2 punkty Krystian, Martin Smoliński z jednym punktem, Robert Chmiel bez punktu, 41-25, więc jeszcze tylko 7 punktów i będziemy mieli zapewniony udział w finale rozgrywek eWinner pierwszej ligi. Jedzie Kacper Gomólski, który był zmieniany przez poprzednie dwa razy. Do tego Lukasz Schmidt, Luke Becker oraz Piotr Gryszpiński, więc dobrze sobie wybrał moment trener Wybrzeża. Jedzie Kacper Gomólski na teoretycznie słabszego Lukę Schmidta, a teraz go zaskoczę, bo ja pojadę Luką Schmidtem. No właśnie, zobaczymy, co teraz powie trener Gdańskiego Wybrzeża i zobaczymy, co powiedzą zawodnicy na torze. Taśma już za chwilę, już poszła w tej chwili w górę, ale znowu został Luka Schmidt. Przyblokowałem mojego kolegę z pary, to nie było mądre. A wiadomo, że jadę w parze z Lukiem Beckerem. Napędzam się po zewnętrznej. Oj, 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 no to już w ogóle było przegięcie. No cóż, to chyba dzisiaj nie powalczy Luka Schmidt. Boję się, że ten bieg możemy spisać już na straty. Na szczęście jest 14 punktów w meczu przewagi, więc nie ma co się szczypać, nie ma co się bać. Pojedziemy sobie przy kredzie, zobaczymy, jak ta ścieżka tu w ogóle wygląda. Jak wjeżdżałem przy kredzie, to zazwyczaj dobrze mi szło, no niestety teraz widzę, że no fatalnie. Więc zakończymy to wynikiem 4-2, 9 do 43 na korzyść Wilków z Wittstocka, bieg 13. Kai Huckenbeck, on miał komplet. Wacław Milik, on miał prawie komplet. I do tego Mikkel Bech i Jakob Torsel. My pojedziemy sobie Huckenbeckiem, tak, tak. Jedziemy po komplet niemieckim zawodnikiem i zobaczymy, co pokaże w parze z Czechem. A więc w górę taśma, no i już poszli, no i kto najlepiej? Najlepiej chyba ku zdziwieniu wszystkich Jakob Torsel, aczkolwiek, no nie wiem, tam się sobie przeszkadzają zawodnicy gości. Teraz przyblokowałem mojego kolegę z pary, ale już wychodzimy na 3 do 3 w takim razie. No i w ten łuk chciałem tak fajnie wejść, ale niestety przyblokował mnie mój kolega i korzysta z tego zawodnik w kasku białym. A i nie tak to miało wyglądać, ale teraz pięknie, piękny atak zawodnika w kasku niebieskim, jeszcze go przymykają zawodnicy gości. Kto wyjdzie najlepiej z tego wszystkiego? Przyblokuje ich zawodnik w kasku niebieskim i teraz od zewnętrznej tak jest, no walczy, walczy Kai Huckenbeck o tą swoją kolejną trójkę i nie daje za wygraną i chyba to wygra. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie, była elektryzująca walka na poprzednim okrążeniu, ale wygrał ją chyba Kai Huckenbeck, który dojeżdża na jednym kole do mety. Już ostatnia prosta, no i dojeżdżamy do mety za 3 punkty. Niestety Wacław Milik się nie popisał, tylko bez punktu właściwie. Mikkel Bech 1, Jakob Torsel 2, biegi nominowane 46 do 32, jeśli jeszcze... No nie ma szans, po prostu musieliby 2 razy 5-0 wygrać z zawodnicy Wybrzeża, żeby wejść do finału. A propos finału, mamy kulminacyjne biegi tego meczu. Wiecie co, tu sobie zmienię na Kaja Huckenbecka, a tutaj sobie zmienię na Martina Smolińskiego. Tak jest. Marcin z Martinem, Wacław z Kajem. Myślę, że to będzie dobre zestawienie. Krystian Pieszczek w parze z Rasmusem Jensenem. A my pojedziemy sobie spod płotu właśnie sympatycznym Niemcem, który będzie się ścigał w przyszłym sezonie dla AC Landshut Devils. No i taśma w górę. W ogóle ciekawa jest sprawa, że będzie nowy klub. Pewnie w Speedway Challenge jakaś aktualizacja dojdzie albo nowej edycji gry będzie ten klub. To też ciekawa sprawa. Ależ teraz było blisko, żebym walnął w bandę. Na miejscu pierwszym zawodnik gości, na miejscu drugim ja, na miejscu trzecim w tej chwili na miejsce trzecie wychodzi mój kolega z pary, więc idziemy na 3 do 3 w ten sposób. Ale ucieka mi zawodnik w kasku żółtym, ale spokojnie. My się również na zewnętrznej napędzamy i wystarczył jeden łuk, jeden błąd przeciwnika i już wyjeżdżamy na miejsce pierwsze. A z tego co zobaczyłem, kiedy ja wyprzedziłem zawodnika w kasku żółtym, to zawodnik w kasku czerwonym spadł za zawodnika w kasku białym. No to jest smutne, ale tam walczy, walczy mój kolega z pary, ale na razie chyba nie wygrywa tej bitwy. W każdym razie będzie 3 do 3 za sprawą Kaja Huckenbecka i dzięki temu No, klub Wilki Wisztok, no Boże, Wolf Wittstock zapewnia sobie wejście do wielkiego finału eWinner pierwszej ligi. Na szczęście w grze nie ma pandemii, nie ma... Znaczy, nie ma pandemii, są playoffy, to chciałem powiedzieć. Bieg 15, Marcin Kościelski, Martin Smoliński, Mikkel Beck i Jakob Torsel. Także bieg finałowy. Mamy nadzieję, że Marcin Kościelski będzie miał komplet. Mam nadzieję również, że Martin Smoliński pojedzie tak w parze z Marcinem, żeby był wynik 5-1. No jeśli będzie 5-1 w plecy, to i tak ładny, ładny wynik. Ale co ja tutaj widzę? Tutaj chyba Mikkel Beck mi ucieka, albo Krystian Pieszczek, nie wiem. Ależ to pięknie zrobiłem, ale się pięknie napędziłem i czy wyjdę na miejsce pierwsze? No z małymi problemami, ale wyszedłem. I raczej już nie odpuszczę. A teraz to robi Martin Smoliński. No czemu on tak bardzo kontruje? Gdyby tak nie kontrowali, to przecież byliby o niebo szybcy. Ale na szczęście Smoliński na miejscu drugim, chociaż to może długo nie trwać, ale dobra, skupię się po prostu na uciekaniu do przodu, żeby nie popełnić błędu. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie. Będzie wynik chyba 4-2, czyli 53 do 37, ale z tego co teraz widzę, Martin Smoliński przedostał się na miejsce drugie i będzie 5-1. Tak jest, 54-36, tak się kończy wynik drugiego półfinału. No i widzimy się już za tydzień w wielkim finale. Okno transferowe. A po co mi okno transferowe, przepraszam. Chociaż chwileczkę, żeby było taki smaczek troszeczkę damy naszej karierze. A poczekajcie, muszę coś zobaczyć. Ok, czyli nie mamy emerytowanych zawodników. Bez klubu zawodnicy, seniorzy na początek. Momencik, bo się gubię. Dobra. Bez klubu Jason Doyle, Josh Grajczonek, Jonas Jeppesen, Michael Palm Toft, nie wiem jak to się wymawia. No i w sumie dalej już mniej znaczący zawodnicy. Wiecie co? Czy mamy zatrudnić Jasona Doyle'a w przyszłym sezonie na następny mecz, a właściwie następne dwa mecze finałowe? No dajcie mi znać. 750 tysięcy, no wiecie. I tak już tej kariery nie będzie w przyszłym sezonie, przyszły sezon nie będzie już transmitowany u mnie na kanale, więc czyżby na ostatni taki rodzynek ściągniemy Jasona Doyle'a, mistrza świata z 2017 roku? Dajcie mi znać w komentarzu, jeśli wam się ten odcinek spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę oraz miłego komentarza. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!